Dobry wieczór, witam na drugiej części konferencji prasowej. Jest z nami trener Waldemar Fornalik. Panie trenerze, proszę o krótki komentarz do spotkania.
Krótki, okej, będzie krótki. Był to wielki tydzień w naszym wykonaniu. Trzy mecze w ciągu sześciu dni, trzy mecze wygrane. W każdym meczu olbrzymie emocje. Dzisiaj no, mogę być dumny z tego, że jestem trenerem tej drużyny, bo naprawdę drużyna pokazała i charakter, i grę. Pomimo osłabień, pomimo tego, że mecz się różnie układał, potrafiliśmy ten mecz wygrać. No jesteśmy w kapitalnym miejscu. Jest już super, a to, co ewentualnie uda nam się dołożyć, to będzie wartością jeszcze dodaną. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo pytania do trenera?
Dobranoc Sport, panie trenerze. Chciałem spytać, czy ma pan ważny paszport?
Kurczę, tak, tak, tak.
No bo właśnie jeden, jeden cel już jest jakby zrealizowany, bo zapewniliście sobie udział.
I to jest pewne, tak?
Tak.
Dlaczego?
No bo tak wynika z matematyki po prostu.
Tak? A no bo tak, bo, Zagłęb, bo Zagłębie gdzieś tam z kimś
Zagłębie wygrało z Jagiellonią.
Macie pewne miejsce w czwórce, a raczej już w trójce.
gra. Aha, okej. No to fajnie, no paszport mam, niedawno wyrabiałem nawet z wizą pewnego kraju za oceanem, ale tam nie polecimy na puchary.
Czy mają Państwo jeszcze pytania do trenera?
Ja mam jeszcze jedno pytanie. Panie trenerze, następny wyjazd, mecz z Legią. Jak wygląda sytuacja z Jodłowcem? Będzie mógł zagrać w tym meczu?
Nie, nie. Właśnie Tomek nie może grać. Dobrze, że Tom Hetley nie dostał kartki, bo byłby wyeliminowany. Ale wraca Patryk Dziczek, także tu w środku pola mamy jakieś możliwości. Tomek, Tomek nie może grać, bo to z tego co wiem, to wszyscy zawodnicy od jakiegoś momentu, którzy zostali z Legii wypożyczeni, mają wpisane klauzule.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, to dziękuję i życzymy miłego wieczoru.
Dziękuję, dobranoc.